Lokator z czwartego piętra spotyka sąsiada mieszkającego pod nim i przeprasza.
Wczoraj miałem małą imprezę. Spotkali się koledzy ze starego szwadronu kawalerii. Mam nadzieję, że nie przeszkadzaliśmy za bardzo.
Wcale nie, to nic strasznego, ale jest tylko jedna rzecz, którą chciałbym wiedzieć. Jak udało ci się wprowadzić do mieszkania tyle koni? Młoda mieszczka jechała wiejską drogą i zobaczyła na słupach dwóch elektryków.
Co za głupcy.
Uśmiechnęła się pogardliwie, odwracając się do swojej koleżanki.
Pewnie myśleli, że nigdy nie jeździłam samochodem. Przestraszyli się i wspięli na słupy.
Wieczór. Zoo ma się ku końcowi. Nagle w klatce lwów pojawia się kobieta z ogromnym bukietem kwiatów w lewej ręce i pudełkiem steków w prawej. Ku zdumieniu wszystkich odwiedzających wrzuca kwiat za kwiatem i stek za stekiem do klatki najbardziej zaciekłego lwa. Jeden z odwiedzających pyta obsługę.
Kim jest ta dziwna dama?
O, znam ją dobrze, odpowiada służący. Przychodzi tu co wieczór z paczką dla Goliafa. Faktem jest, że zanim został złapany, zaatakował jej męża w dżungli. Bardzo otyła kobieta, chcąc schudnąć, postanowiła przejść na dietę. Po dwóch tygodniach waży się i zadowolona, że jej waga w żaden sposób nie spadła, mówi do męża.
Kochanie, nie denerwuj się. Lepiej mieć grubą i wesołą żonę niż chudą i zrzędliwą.
Kochanie, a ile kilogramów trzeba dodać, żebyś była wesoła?
W punkcie informacyjnym dużego sklepu w Hamburgu kobieta pyta.
Czy przypadkiem nie przyszedł do was mój mąż? Umówiłam się z nim tutaj, ale spóźniłam się dwie godziny.
A jak wygląda pani mąż?
Myślę, że wygląda na strasznie wściekłego.
Rozmowa dwóch mężczyzn. Dlaczego ożeniłeś się z kobietą starszą od siebie o dwadzieścia lat?
Znasz moje niezdecydowanie i nieśmiałość. A ona nie pozwoliła mi dokończyć zdania, gdy prosiłem o rękę jej córki.
Kobieta odmówiła zasiadania w ławie przysięgłych, ponieważ zasadniczo sprzeciwiała się surowemu wyrokowi. To nie ma znaczenia, powiedział sędzia. Istotą tej sprawy jest to, że żona pozywa męża, który przegrał siedemset dolarów w grze w pokera, które zostały odłożone na zakup futra na urodziny żony.
Och, to już inna sprawa. I chyba myliłam się co do złagodzenia kary.
Kowalski ożenił się po raz drugi. Po ślubie mówi do swojej młodej żony.
Droga Regino, teraz muszę ci powiedzieć o jednej z moich wad. Niestety, często jestem bezpodstawnie podejrzliwy. Ale taki już mój charakter.
Z czarującym uśmiechem młoda żona odpowiedziała.
Nie przejmuj się i nie martw się na próżno, mój drogi. Mnie nie będziesz musiał podejrzewać bez powodu.
Mąż i żona idą ulicą. Nagle żona zauważa, że jej przyjaciółka w nowej sukience idzie w jej kierunku. Po dokładnym przyjrzeniu się koleżance, żona mówi:
Kochanie, tam idzie Monika. Kiedy się do nas zbliży, zatrzymaj się i powiedz jej, że ma wspaniałą sukienkę.
Dlaczego? Chcesz ją pochwalić?
Wręcz przeciwnie. Wczoraj zapewniłam ją, że masz okropny gust.
Pani Rojczyk jest chora. Leży w łóżku i prosi męża o zrobienie herbaty. Pan Rojcik krzyczy z kuchni, że nie może jej znaleźć.
Jak to możliwe, mój drogi? Jaki ty jesteś nieuważny? Żyjesz, jakbyś był lokatorem, a nie właścicielem. Pamiętaj, herbata na półce jest w pudełku po kakao z przyklejoną karteczką z napisem sól. Och, ci bezradni mężczyźni.
Żebrak dzwoni do drzwi. Otwiera mu gospodyni i odmawia jałmużny. On nalega, a ona grozi, że zadzwoni do męża.
Pani, ale przecież jego nie ma w domu, prawda?
Mówi spokojnie żebrak.
Ale skąd pan to wie?
Mężowie takich żon jak pani przychodzą do domu tylko na obiad i to nie zawsze.
Kowalski czyta na głos gazetę.
Statystyki dowodzą, że na dwustu mężczyzn tylko jeden ma metr dziewięćdziesiąt centymetrów wzrostu.
Dziwne.
Zauważa żona.
Zawsze jak idę do kina, to ta dwusetna osoba siedzi przede mną.
Adwokat telegrafuje do swojego klienta.
Dziś w nocy pańska ciotka zmarła we śnie, zostawiając panu duży majątek. Co pan zamawia? Zwykły pogrzeb, balsamowanie czy kremację?
W odpowiedzi prawnik otrzymał telegram. Zamów wszystko, nie chcę ryzykować. Szef zwraca się do jednego z pracowników.
Słuchaj, Gonzales, mamy jeden wakat i może go obsadzić twój brat bliźniak.
Mój brat bliźniak?
Tak. Ten, którego widziałem wczoraj na meczu piłki nożnej, kiedy byłeś na pogrzebie swojego wujka.
Hanna urodziła swojego pierworodnego. Wieczorem przychodzą goście. Aby uchronić dziecko przed złym okiem, rodzice schowali kołyskę w ciemnym kącie pokoju, a zamiast dziecka przykryli kocem starego psa. Jednak starsza sąsiadka nie może pokonać swojej ciekawości. Podnosi brzeg koca, przygląda się i zachrypniętym głosem oznajmia.
Niech go Bóg błogosławi, zupełnie jak jego ojciec.
Kiedy Szkotowi opowiedziano anegdotę, że Gabrowianie zatrzymują zegary przed pójściem spać, aby ich mechanizm nie został zepsuty na próżno, zauważył, że Szkoci robią to samo i z kolei opowiedział.
Mam sąsiada, który pod łóżkiem trzyma puzon. Kiedy chce wiedzieć, która jest godzina w nocy lub wcześnie rano, otwiera okno i trąbi. Zawsze znajdzie się ktoś, kto po przebudzeniu krzyknie: co za idiota hałasuje o drugiej w nocy?
Mendel postanowił porwać swoją ukochaną. O północy zabrał ją przez okno i zawiózł taksówką na dworzec kolejowy. Kiedy dotarł na stację, zapytał kierowcę:
Ile jestem ci winien?
Nie martw się, ojciec panny młodej już zapłacił. Swego czasu Wolter mieszkał na dworze króla Prus Fryderyka drugiego i cieszył się jego wielką przychylnością, ale z językiem niemieckim wielki Francuz nie czuł się swobodnie i uważał go za szorstki i odrażający. Pewnego razu podczas kolacji w Pałacu Królewskim w Poczdamie Fryderyk drugi zaczął mówić o pięknie języka niemieckiego. Wolter nie mógł się powstrzymać i powiedział:
Z pewnością Adam musiał mówić po niemiecku, kiedy został wygnany z raju.
Całkiem możliwe, odpowiedział król. Ale wąż, który uwiódł Ewę, z pewnością mówił po francusku. Będąc w Madrycie, słynny angielski pisarz Somerset Maugham obejrzał galerię sztuki w Muzeum Prado. Jego uwagę przyciągnęło płótno, na którym wspaniale przedstawiono włóczęgę. Pisarz był zafascynowany kontrastem między dumnym, pełnym godności wyglądem Hiszpana, a jego malowniczym, ale raczej niechlujnym ubraniem.
Hiszpanie są wierni sobie.
Powiedział z uśmiechem pisarz.
Są zbyt biedni, by kupić przyzwoite ubrania, ale najwyraźniej wystarczająco zamożni, by zamówić artystę, który namaluje ich portret.
Paul Langevin, francuski fizyk, miał dar mówienia w sposób zrozumiały o najtrudniejszych rzeczach. Pewnego dnia wygłosił w Akademii błyskotliwy raport, będący przykładem prawdziwie popularnej ekspozycji. Po raporcie koledzy otoczyli Langevina i poprosili go o wyjaśnienie tajemnicy jego sukcesu.
Och, to bardzo proste.
Odpowiedział naukowiec.
Wybieram najgłupszą twarz wśród słuchaczy podczas raportu i tłumaczę tak długo, aż wykażę zrozumienie tego, co usłyszałem.
W tym czasie do Langevina podszedł prezes Akademii. Serdecznie gratuluję, kolego. Ale powiedz mi, na miłość boską, dlaczego przez cały raport nie spuszczałeś ze mnie oczu? Pewna starsza dama dworu z przekonaniem stwierdziła, że ma nie więcej niż czterdzieści lat. Nadworny błazen Kulkowski, dobrze wiedząc, że przekroczyła pięćdziesiątkę, powiedział:
Trzeba jej wierzyć, bo twierdzi tak od ponad dziesięciu lat.
Generał von Dewitz w osiemdziesiątym roku życia ożenił się z młodą pięknością. Po poinformowaniu Kulkowskiego o swoim małżeństwie dodał z żalem: niestety nie mogę już mieć nadziei na spadkobierców.
Oczywiście, że nie może pan mieć nadziei, ale zawsze musi pan uważać.
Zauważył z uśmiechem Kulkowski.